Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym filmie Joga w domu. Dziś zrobimy dół pleców. Szczególnie będziemy wzmacniać odcinek lędźwiowy, więc bardzo proszę, pilnuj tego odcinka, żeby trzymać. Pokażę, w jaki sposób podciągać miednicę, żeby nie zrobić sobie krzywdy, żeby nie bolał ten odcinek. Dobrze, jak zawsze przed każdymi zajęciami robimy rozgrzewkę. Ułóż dłonie pod barki, kolana pod biodra i koci grzbiet. Na wdechu plecy na dół, głowa do góry. Wydech, plecy do góry, głowa na dół. Powoli rozciągnij swój kręgosłup w rytm swojego oddechu. Wdech nosem, wydech nosem. Spokojny wdech i wydech. Zrób plecy równoległe do podłogi, podnieś prostą prawą rękę, lewą nogę. Przeciągnij się po przekątnej i zmiana. Lewa ręka, prawa noga, łokieć, kolano proste. I zmiana. Jeszcze raz. Prawa ręka, lewa noga. Jeśli możesz, daj rękę wyżej. Łokieć prosty, zmiana i lewa ręka, prawa noga. Na dół i koci grzbiet. Zrób plecy równoległe do podłogi, odepchnij się od dłoni i podnieś prostą prawą rękę bokiem do góry. I skręć się, odpychaj się od dłoni, nie przesuwaj bioder, biodra nad kolanami i zmiana. Lewa ręka do góry, odpychaj się teraz od prawej dłoni, ładnie się skręć. Spokojny oddech i zmiana. Jeszcze raz. Prawa ręka bokiem do góry. Skręcamy się, spokojny oddech. Zmiana. I lewa ręka bokiem do góry. Skręć się. Na dół i koci grzbiet.
Ułóż łokcie na podłodze, tak żeby łokcie znalazły się pod Twoimi barkami. Odpychaj się od łokci, wydłużaj szyję i podnieś prawą rękę bokiem do góry. Skręć się. I zmiana. Lewa ręka do góry, odpychaj się teraz od łokcia. Łokieć dokładnie pod Twoim ramieniem. Nie przesuwaj też bioder. Zmiana. Jeszcze raz. Prawa ręka bokiem do góry, odpychaj się od łokcia. Zmiana. I lewa ręka do góry, odpychaj się od prawego łokcia. Na dół, wyprostuj łokcie i koci grzbiet. Zrób plecy równoległe do podłogi, dociśnij całą dłoń do podłogi. Odsuń barki, szyja długa, patrz na podłogę, lekko miednica pod siebie. I podnieś prawą nogę bokiem do góry, zgiętą do kąta prostego. Nie zginaj łokci. I noga na dół, zmiana. Lewa noga bokiem do góry, łokieć szczególnie prawy, prosty, ramię do tyłu. Zmiana. I jeszcze raz, prawa noga bokiem do góry. Teraz pilnuj lewego łokcia, przesuwaj do tyłu. Zmiana. I lewa noga bokiem do góry. Na dół i koci grzbiet. Złącz kolana razem, złącz stopy. Siadamy pośladkami na pięty i wyciągamy się do przodu. Układamy rozciągnięty brzuch na udo. Oprzyj czoło, łokcie proste. Jeśli nie sięgasz czołem do podłogi i mocno garbisz plecy, podłóż sobie podpórkę, książkę. Jeśli masz klocki, oczywiście może być klocek, ale jeśli nie masz, bardzo dobrze sprawdzają się grube książki. Oprzyj czoło, łokcie proste.
Wdech, podnieś głowę do góry i siadamy. Kolana razem, stopy razem. Rozciągając dół pleców, wyciągnij skórę spod pośladków, spod kolan. Tak, pokażę jeszcze raz bokiem. Rozciągamy dół pleców, nie rób wygięcia w odcinku lędźwiowym, tak żeby nie powiększać przodopochylenia, więc miednica pod siebie, wtedy ładnie brzuch się unosi, spojenie łonowe się rozciąga i możemy mieć ładne, proste plecy. Teraz zapleć dłonie, odkręć dłonie, podnieś proste ręce do góry, opuść barki, ustawiaj pion. Spokojny oddech. Na dół dłonie, odwrotnie zaplatamy dłonie, drugi mały palec na zewnątrz, jeszcze raz podnieś ręce do góry, opuść ramiona, nie spinaj szyi, głowa na przedłużeniu kręgosłupa, spokojny oddech. Siedzimy. Na dół. Chwytamy z tyłu dłonie. Jeśli możesz zapleść dłonie, przesuń łokcie barki. Jeśli długo nie wytrzymasz w takim ułożeniu, oczywiście możesz uklęknąć. Łokcie barki do tyłu, dłonie w dół i do góry. Ustawiaj pion, patrz przed siebie. Spokojny oddech. Zmieniamy ułożenie dłoni, splot dłoni, przesuń jeszcze raz łokcie, barki, dłonie w dół i do góry. Podwijaj miednicę pod siebie, utrzymujemy pion. Spokojny oddech. Na dół dłonie, rozluźnij barki, przejdź do klęku, rozluźnij stopy. Teraz podwiń palce stóp, pokażę bokiem, siadamy na podwiniętych palcach stóp. Wyciągnij skórę spod pośladków, znowuż podwijając kość ogonową. Teraz jeśli nadal nie dasz rady usiąść na swoich piętach, to także uklęknij, rozciągając dół pleców. A jeśli dasz radę, siadamy. Przodem, proste ręce do góry, opuść barki. Od pasa w górę skręć się w prawo, do centrum, skręć się w lewo, do centrum. Chwytamy dłońmi za nasze łokcie, przesuń łokcie za głowę, nie przesuwaj głowy. Opuszczaj ramiona, to łokcie mają znaleźć się za Twoją głową. Odwrotnie chwytamy dłońmi.
Wyprostuj ręce, przejdź do klęku, rozluźnij stopy. Siadamy w wirasanie, kolana razem, odchylając łydki na boki, siadamy między stopami. I przypominam, jeśli bolą Ciebie kolana, nie dasz rady, nie sięgasz do podłogi, także wykorzystaj swoją podpórkę w postaci grubej książki. Jeśli potrzebujesz jeszcze jedną, to weź jeszcze jedną. Tak wysoko masz usiąść, żeby nie bolały Cię kolana i masz usiąść i rozciągnąć grzbiet stopy, tak żeby mały palec od stopy także siedział. Wyciągamy skórę spod pośladków, spod kolan, brzuch rozciągnięty, otwórz klatkę piersiową, unieś mostek, ściągnij łopatki, ramiona w dół, wyciągnij do przodu dłonie, chwyć kciuk za kciuk, skieruj wnętrze łokci do góry, dłonie do góry, opuść barki, jesteśmy w pionie, kręgosłup w pionie, skręć się w prawo, do centrum, skręć się w lewo, do centrum, na dół dłonie, odwrotnie kciuki, ustawiaj pion, ręce do góry, skręć się w prawo, do centrum, skręć się w lewo, do centrum, na dół dłonie, z tyłu chwytamy kciuk za kciuk, przesuń łokcie barki, dłonie w dół, do góry. Podwijaj miednicę cały czas, skręć się w prawo, do centrum, skręć się w lewo, do centrum, odwrotnie kciuki, przesuń łokcie barki, dłonie w dół, do góry, skręć się w prawo, do centrum, skręć się w lewo, do centrum, rozluźnij barki, przejdź do klęku, rozluźnij stopy. Odsuń swoją podpórkę i wzdłuż maty złącz palce stóp, kolana szeroko. Siadamy pośladkami na nasze pięty i wyciągamy się do przodu, układamy wydłużony kręgosłup do przodu, opieramy czoło, łokcie proste. I teraz tak samo, jeśli nadal nie sięgasz czołem do podłogi, podkładamy sobie podpórkę tak wysoką, jak Ty potrzebujesz. Dla mnie jest za wysoko.
Podnieś głowę, przejdź do klęku, podwiń palce stóp i odpychając się od dłoni, przenieś ciężar ciała na Twoje stopy. Powoli podejdź dłońmi do stóp, chwyć się za łokcie, zwieś miękko głowę w dół. Kolana proste, podciągnięte rzepki kolanowe. Nie ciągnij głowy i ramion za mocno w dół. Swobodnie głowa, ramiona. Dłonie na biodra, zginając kolana, powoli podnieś się do góry. Dobrze, ściągamy koc z naszej maty na bok. Ściągamy też skarpety, chyba że masz skarpety do jogi, to zostaw. Stajemy na środku maty, stopy na szerokość Twoich bioder. Stopy równolegle względem siebie, zewnętrzna krawędź do zewnętrznej krawędzi jest równolegle, w związku z czym lekko palce idą do środka. Udo napinamy, tak żeby noga była mocna, podciągając rzepkę kolanową. Teraz musimy rozciągnąć nasz dół pleców, żeby nie pogłębiać przodopochylenia, tak, bo wtedy ten odcinek jest mocno obciążony, no i też boli. W tym celu łatwiej ustawić naszą miednicę, jeśli ugniesz kolana. Czyli ugnij kolana, stopy na szerokość bioder, rozciągnij dół pleców. Możesz sobie ułożyć dwa palce na kolce biodrowe, kciuki na talerze biodrowe i wtedy łatwiej jest, tak, poruszyć miednicą do przodu, rozciągając ten odcinek. No i wyprostujemy nogi mocne, a ten odcinek trzymamy rozciągnięty. No to jeszcze raz stopy na szerokość bioder, przodem. Podwiń miednicę, rozciągnij dół pleców, wyprostuj kolana, dłonie w dół. Otwórz klatkę piersiową, tak, nie zapadamy się tutaj. Mamy rozciągnąć brzuch, otworzyć klatkę piersiową. Ściągnij łopatki, ramiona w dół, dłonie w dół. Wyciągaj się głową, tak, żeby ustawić pion. Głowa na przedłużeniu kręgosłupa, tu jest czubek głowy, tak, połączenie linii uszu z linią nosa. Masz ten środek i tu jest ten twój czubek głowy, który kieruj do góry, rozciągnij tylko tył głowy, opuść brodę. A i dłonie swobodnie w dół. Uspokój oddech. Stań prosto i stabilnie w pozycji prostej, prawidłowej i uspokój oddech. Powoli podnieś się do góry na palce.
Na dół, uginamy kolana, podwiń kość ogonową, miednicę. Przodem proste ręce do góry, opuść barki. Od pasa w górę skręć się w prawo. Do centrum skręć się w lewo. Do centrum wyprostuj kolana i jeszcze raz wyciągnij się do góry. Na dół, ręce na dół. Stopy razem. Łączymy nasze stopy. Znowuż budujemy pozycję od podstawy. Teraz dobrze osadź stopy. Wbijaj pięty mocno do podłogi. Noga mocna, udo napinamy i znowuż rozciągamy dół pleców, podwijając miednicę pod siebie. I teraz jeszcze jedna uwaga. Jeżeli masz spłaszczone przodopochylenie, czyli tak zwane plecy wklęsłe, dół pleców wklęsły, wówczas nie pogłębiaj, nie rób tego podwinięcia. Jeszcze raz stopy razem, rozciągnij dół pleców, jeśli możesz. Otwórz klatkę piersiową, wydłużając kręgosłup, ściągnij łopatki, ramiona w dół, dłonie w dół, głowa na przedłużeniu, wyciągnij głowę, czubek głowy, wycofaj tył głowy, opuść brodę. No i uspokój oddech, stań prosto i stabilnie. Nogi mocne, mocno wbijaj stopy równomiernie do podłogi. Wdech, podnieś się do góry na palce. Na dół, uginamy kolana, podwiń kość ogonową, od pasa w górę jesteś w pionie. Przodem proste ręce do góry, opuść barki. I siadamy do krzesełka, przesuwamy miednicę do tyłu, pokażę bokiem. Stopy razem, tak żeby Twoje kolano nie przeleciało poza Twoją stopę. Najlepiej, gdyby kolano znalazło się nad piętą. Przesuwamy miednicę, lekko podwijając pod siebie, bo znowuż nie mamy robić wygięcia. Krzesełko, ładnie podwiń miednicę. Jedna linia od czubka głowy po Twoją kość ogonową i oczywiście wyciągamy ręce. Jeśli możesz, daj dłonie wyżej i szerzej. Rozciągaj też tył głowy, tak żeby nie spinać tyłu głowy, szyi. Spokojny oddech. Siedzimy w naszym krzesełku. Wytrzymaj chwilę. Wdech do góry. Podnieś się na palce.
Wdech na dół i jeszcze raz siadamy do krzesełka. Przesuwaj miednicę, wydłużaj kręgosłup, spokojny oddech. Teraz wdech i na wydechu, prostując kolana, układamy nasze dłonie tak wysoko, jak Ty potrzebujesz. Nie masz za mocno kierować dłoni i głowy w dół i przy tym garbić pleców. Masz prostować, wydłużać kręgosłup, czyli brzuch rozciągnięty, idziemy klatką, ramiona odsuwaj. Jedna linia, znowuż od Twojego czubka głowy po kość ogonową. Też nie rób wygięcia za mocno, lekko miednica pod siebie. No i proste kolana, proste plecy, a dłonie tam, gdzie sięgasz przy Twoich prostych plecach. Spokojny oddech, wyciągaj się. Wdech i na wydechu jeszcze raz siadamy do naszego krzesełka. Siedzimy chwilę, wydłużaj kręgosłup, spokojny oddech. Jeśli możesz, ręce wyżej i szerzej. Kciuki do góry, dłoń też, otwórz palce szeroko, niech ćwiczą, niech pracują dłonie. Jeszcze raz wdech do góry, podnieś się na palce, wyciągnij się na chwilę. Wdech na dół, ręce na dół. No dobrze. Stopy razem na środku maty, Tadasana, czyli znowuż budujemy pozycję od podstawy. Stopy razem, rozmieść ciężar ciała równomiernie na całej stopie. Udo mocne, napięte, podciągnięta rzepka. Rozciągamy dół pleców. Brzuch rozciągnij, otwórz klatkę piersiową, ściągnij łopatki, ramiona w dół. Wyciągnij głowę na przedłużeniu kręgosłupa za czubek głowy, jakby ktoś ciebie ciągnął. Delikatnie tył głowy i opuść brodę. Dłonie swobodnie wzdłuż ciała. I uspokój oddech. Stań prosto i stabilnie w pozycji góry, w jodze. Trikonasana. Rozstawiamy stopę na długość Twojej nogi. Stopy równolegle względem siebie, łokcie, barki do tyłu. Skręć prawą stopę 90 stopni, lewą 20. Rozciągnij dół pleców, otwórz miednicę, tak żeby kierować udo na zewnątrz. Łokcie, barki do tyłu, ręce w bok. Wdech i na wydechu wyciągamy się na prawą stronę do Trikonasany. Schodzimy dłonią, zahaczamy kciuk o goleń. Skręć prawy bark, lewy bark i lewa ręka do pionu. Spokojny oddech, nogi mocne, wbijaj równomiernie całą podstawę stopy.
Wdech do góry, dłonie na biodra, stopy do centrum i na drugą stronę. Przestawiamy nasze stopy, lewa 90, prawa 20. Przypominam, stopa skręcona przechodzi przez środek drugiej stopy. Zobacz, czy tak masz. Rozciągnij jeszcze raz dół pleców, łokcie, barki do tyłu, ręce w bok. Wdech i na wydechu jeszcze raz wyciągamy się na lewą stronę, rozciągając lewy bok. Schodzimy dłonią, zahaczamy kciuk o goleń, lewy bark, prawy bark i prawa ręka do pionu. Nogi mocne. Spokojny oddech. Ramiona odsuwaj, głowa na przedłużeniu kręgosłupa. Wdech do góry, dłonie na biodra, stopy do centrum. Jeszcze raz na prawą stronę. Prawa 90, lewą 20. Rozciągnij dół pleców, łokcie, barki do tyłu. Podnieś tylko prawą rękę do góry. Wdech i na wydechu jeszcze raz wyciągnij się na prawą stronę. Lewą dłoń połóż sobie na szczycie prawego pośladka. Pomóż ten odcinek, prawy bok rozciągnąć, żeby nie zginać pleców, nie masz się garbić i nie skracaj tego boku. Więc prawy pośladek, prawe biodro do tyłu. Ale oczywiście schodzisz tak nisko, tyle ile ty możesz. Jeśli to jest tyle, to niech będzie tyle. A ten bok rozciągaj. Tyle zejdź, ile możesz. No i schodzimy naszą dłonią tam, gdzie sięgasz oczywiście, przy naszych prostych plecach. Skręć prawy bark, lewy bark, czyli od pasa w górę już tylko się skręcamy. Jak już dobrze osadzisz stopy, ustawisz miednicę. Dobrze wbijaj stopy do podłogi, udo mocne, napięte. No i na koniec lewa ręka do góry i do tyłu. Przesuń rękę, żeby mocniej się skręcić, ale nogi mocne, osadzone.